Dobra, siemano widzowie. Nie wiem, jakby słychać. Mam nadzieję, że dobrze. Hubert, powiedz coś. Halo. Hubsi, powiedz coś jeszcze raz.
Halo. Halo.
Dobra, no powiedz jeszcze raz.
Halo.
No i gites. Sobie tutaj...
No i mnie zaproś.
<clears throat> Jesteś tu Fortnite? Jesteś tu Fortnite, dobra. Ja sobie tutaj ten...
No go.
Lecimy do łosy.
Wycisz się.
O, faktycznie.
Bo ja ci wyciszę.
Dobra. To co, zarządzaj transmisją, cyk. Elegancko. Top chat, nie top chat. S. Ustawię kod niepubliczną pod nadawaniu. Język transmisji. Ble, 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 ble. Ble, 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 ble. Dobra, zarąbiście. Dobra, zarąbiście. No i transmisja działa. O! Moje FPS-y wróciły do normy. Dobra, stary, to co, lecimy, nie?
No.
No, widzowie. Jazda. Nie ma miękko. Miękko. Sia la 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 la. Z Fortnite streamy oddają najbardziej, tak szczerze.
No nie chcę nic mówić, ale masz samych kidów na kanale.
No tak, no, bo to są dzieci, no. Ale wiesz.
No. Bez urazy oczywiście, nie?
No, znaczy wiesz, to jest życie, nie?
No ale to głównie się wybiłeś na Fortnite.
No, nie.
To znaczy, no, najdłużej na Fortnite siedzisz, nie?
No tak, w sumie tak. Co, Bydgoszcz? Bydgoszcz.
Da.
Wiesz, jest dużo osób takich, które nie mają przyjaciół i chcą zagrać, nie? Weź się postaw w ich sytuacji, no na przykład Maciek.
No, na przykład Maciek. Tylko on akurat nie chce z nikim grać.
Number solos. Dobra.
Numerek mi down, diri down, down. Ja ląduję na dronie.
O nie, nie zrobiłem tego, ale aha, faktycznie. Miałem do zrobienia jeszcze ten.
Pompa. Jaja.
Też mam pompa.
Kurde, dropło z drona.
I wiem, co muszę... Wiem, co jeszcze muszę zrobić, ty. Faktycznie, dobra, działa, to zarąbiste to jest, tylko że... Stary, ja mam wszystko. I mam P. Ja dojeżdżam już typów.
Zabiłem.
Nice. We dwójkę widzę, że mamy koronki.
Mam drugiego.
Leży.
No, to jego teammate.
Tak?
Leży drugi.
Sobie wezmę tą broń, która jest nieskończona, bo ona jest OP akurat. Dobra, ta broń jest mega OP. Jestem już mogę w sumie dojeżdżać.
Pozwól, że sobie wybiję dwa bigi.
Mhm. No zajebiście. Gościu sobie...
Oj, dobra.
Wiesz, to jest piękna gra ta, naprawdę. Czekaj, muszę tak coś zrobić, Stream Deck. Fajnie.
Dobra, spróbuję ci jakoś pomóc. Z moim potężnym skillem to będzie ciężko.
Gościu z bambikiem, tylko że mi wyskoczył, nie widziałem go, nie zdążyłem zareagować.
Mhm.
Słaby jest. <coughs> Czekaj, chat message, donate, dobra.
A, jeszcze raz.
Bywa.
Tak coś czułem.
Let's go. Ale że S?
Mhm.
Dobra, działa, zarąbiście. Odepnij wiadomość. Stary, ja mam tak zrobionego, stworzonego Stream Decka, <clears throat> nie? Że kliknę jeden guzik na...
Mhm.
Wiesz, co to jest Stream Deck chyba, nie?
No tak.
Że kliknę jeden guzik, czy poprzednio, to klikam jeden guzik i się robi ten. I wszystko się dzieje. Trzeba udostępniać. Jakaś może każda złotóweczka wpadnie czy coś. S. <clears throat> Dobra, czekaj. Idziemy to jeszcze porozsyłać. No tu sobie wyślemy, może ktoś wpadnie z ekipy.
Dobra, essa. O Jezu, jak mi gardło boli. <coughs> Dobra. Jazda.
Dlaczego ty jesteś w gierce?
Aha. Dobra, czyli nie ten. Aha, bo ja cię... A bo zmienili, wiesz co?
Co zmienili?
Zmienili ten. Czekaj, co to jest redirect? Czy ja mogę na przestrzeni kilku... Tutaj teraz wina, że w... Dobra, to tak szalenie jakiś redirect zrobili. Może proponuję, stary, żebyśmy sobie rozegrali się trochę, bo to tak na zimno od razu to tak wiesz.
No dobra.
Może jakiś ten... No czekaj, co też żeśmy od razu ostatnio grali. Moja biblioteka. Przeglądaj. O Jezus. Jezus, gdzie to było? Bo ja to teraz znajdę, wspaniale. Ostatnio, o! Names off. No i gites. Działają to LEDy działają. Właśnie, czekaj. E? Jest cofnięty ten. Czekaj. Jeszcze muszę bardziej ustawić ten. Tego. Taką kamerkę. To muszę właściwości, czekaj. Nie, filtr, sorry. Filtry. Jeszcze. O! A gładkość wtedy. Ustawić, ale... Wtedy to... O! Właśnie. Wtedy te kolory ustawić trzeba inaczej. No właśnie.
Zostaw tego kolegę, on nie doceni cię.
Czemu mam zielone czoło? <laughs> Co? Dobra, jest git teraz. Powinno być git. Ty. Teraz już w ogóle fotela nie widać. O ty kurde. Co jesteś, stary?
Mhm.
Uruchom. Filtr. Jeszcze raz. Teraz mi zaś za bardzo górę ucięło. Muszę trochę obniżyć fotel. No.
On nie doceni cię.
O.
Nie doceni, nie doceni. No dobra jest. Jak ja nie umiem robić tak, to ja już widzę, że jestem nierozgrzany.
I jak tu to działa?
Ja właśnie zmarnowałem całe moje drewno.
Czemu?
Możesz zobaczyć.
Czekaj. Muszę sobie coś jeszcze dostosować bardziej. Ty, co jest?
Ja. Gdzie jesteś?
Czekaj, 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 bo coś mi tutaj nie pasuje. Ty bo...
A ty tu jesteś.
No zarąbiście, stary, no. Ja to się ustawiam sobie rzeczy, a ty mi... Ten.
Spokojnie, pierwsza runda dopiero, jestem słaby.
Stary, mnie w ogóle nie widać to, co się w ogóle dzieje. Jestem tak jakby duchem. Nic nie było. Dlaczego to się stało, że jestem duchem jakby? Nie chcę być duchem.
No super.
Chcę być człowiekiem. To jest przejrzystość? Przejrzystość nie. Kontrast nie. Podobieństwo. Nie, zaraz to ogarnę. Tak to ja bym nigdy w życiu nic nie zrobił. Zostaw tego kolega, nie doceni.
A, laga dostałem w powietrzu.
O Jezu, ja cię nie widzę. Mam wrażenie, że to CS.
No, co to jest? Dobra, ja ginę. Ja już nie walczę nawet.
Aż tak? Na łatwiej znajdziesz?
Nie, stary, miałem 6 HP i byłem zabudowany z każdej strony. Ja już odpuszczam.
<clears throat> Domyślę, jeszcze raz. Dobra, jest teraz dobrze. Nie chcę tego spieprzyć. To wszystko regulujesz na gładkości, ciekawe.
A zaś górę mam tutaj, czemu mam tutaj ten? Czy niby tak, o?
I bucia cia cia,
Dobra, sobie jeszcze to trochę przytnę. O! No i gites. I wszystko git. To muszę teraz na czat. O, dobra. Ty coś pusto dzisiaj na tym czacie. Jak ostatnio było, bo to był weekend.
No mordo, no.
I'm Hitler. Rico. Co ty, posrało cię z tymi lejami, czy co?
Ty nic nie dostaniesz.
<laughs> Ja cię po prostu porobię. O, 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 o. Zachęci dostajesz piątkę. A! Ale cię porobiłem na mózg teraz, stary.
Nie. A jak ty nie dostaniesz? A, bo ty masz kewa.
Nie, mam gówno, psie. Chodź tu, Bambiku, niżej, bo mam.
O! Nie wiem. Nie potrafię tak grać.
Ja też nie. <coughs>
Ja wolę grać w CS-a.
Co się teraz ze sobą dzieje? Tylko CS, CS i CS.
No bo kurde, no nie chce mi się grać w Fortnite'a, no. A ty chcesz grać tylko w Fortnite'a, no co o co chodzi?
Nieprawda, że tylko Fortnite. Przecież stary CS-a gramy od nie powiem ile cały czas. Non stop gramy teraz CS-a. Raz na czas na stare...
Nieprawda, teraz bardzo gra dużo osób. Tylko nie twoi widzowie.
Widzisz, bo są... Do spania już poszli wszyscy.
No kurde, dobranockę sobie włączyli, no.
Dzięki.
No, co za... Co? Jak to? Zdążyłem, stary. Wiesz o tym.
No.
Ty dobrze o tym wiesz, że zdążyłeś. Ło.
Po prostu ja cię robię na mózg.
<laughs> Tak. To co? Może jakieś arenki proponuję? Zaraz.
Wiesz co? Nie. Super. No nie, no ja kombata mam.
A kombo to przypadkiem nie była twoja ulubiona broń? Jak sobie przypominam?
Może i było.
Cię po...
Co ty zrobisz?
No. <laughs> Wiedziałem, że tak zmylę. Smutno mi.
Ale Bambi.
Ho, ho, ho.
Zrobiłem flagę Litwy.
Zgadnij, ile jest osób na live w tej chwili.
Yo. Ty.
Nie.
Dwie.
Nie.
Zero.
Zgadza się? <laughs>
Wow. A Fortnite jest... Fortnite teraz każdy ogląda.
Tak myślałem do chwilę temu.
Nie.
Co? Skoro masz o tak opóźniony, to masz taki ping, że ja słyszę ten lot, jak ja już ginę.
<laughs> No bo stary, lepszy ping.
No w sumie. Co to jest? Co to za kula? O, moja ulubiona broń. Twoja też.
Balony?
<laughs> Nie. Niestety nie.
Loser.
Nie, nie, nie.
Że to był kombat?
Jeszcze jak. Ej! Tutaj ci daję pokoju. Ej! Przez ścianę dostałem! Ja już postawiłem ścianę, a ty dostałem.
No.
Aha. A, no, czekaj, Antek, stop, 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 stop. Proszę.
Dobra, gramy. Gdzie?
Co gdzie?
Gdzie jesteś? Tam na górze? Czy na dole?
Powiem ci tak, daleko od ciebie.
Ła?
Ła, ty! Szatanie, teraz idealny moment, żeby tego użyć.
Ale... Aha. Halo, gramy. Ale nie trafił jeszcze. Kurde. No. Nie!
Jacob na pozycji jest. To co, szybki reset live'a?
Po co?